W Wielkim Tygodniu dwukrotnie czytamy opis Męki Pańskiej. W Niedzielę Palmową i Wielki Piątek w czasie liturgii Męki Pańskiej. Zazwyczaj w Wielki Piątek ten opis, który nam prezentuje święty Jan, jest na różne sposoby komentowany. Tam jest miejsce na obszerne i mam nadzieję poruszające kazanie. Natomiast w Niedzielę Palmową, kiedy czytamy opis Męki Pańskiej według synoptyków, według Mateusza, według Marka i według Łukasza, zwykle nie ma czasu na to, żeby coś na ten temat powiedzieć, bo na początku czytamy jeszcze jedną Ewangelię o uroczystym wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy. Później jest procesja, ta Ewangelia jest długa i tego dnia zazwyczaj albo kazanie jest absolutnie minimalnie króciusieńkie, albo w ogóle kazanie się opuszcza. Więc tak naprawdę nigdy nie mamy okazji, żeby przyjrzeć się temu, w jaki sposób synoptycy mówią nam o ostatnich chwilach Pana Jezusa. Nie mamy nigdy w liturgii okazji tak naprawdę, żeby się wgłębić w to, co pragną nam przekazać. Dlatego chciałbym, żebyśmy dzisiaj parę słów na ten temat właśnie powiedzieli. Ale tytułem wstępu chciałbym zacząć od pewnej dość ogólnej uwagi. Mianowicie każdy z nas, jak opowiada jakąś historię, to robi to w sposób subiektywny. Nigdy nie należy się spodziewać, że to, co mówimy o jakichś wydarzeniach, o jakichś faktach, będzie absolutnie obiektywne. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jesteśmy świadkami zderzenia na skrzyżowaniu dwóch samochodów. Słychać pisk opon, słychać zgiętą blachę, słychać tłuczone szkło. Co do tego się możemy zgodzić. Natomiast co tam się stało? Jak opowiedzieć, co tam się stało? Każdy z dwóch kierowców powie pewnie trochę co innego. Każdy ze świadków, którzy stali z boku, powie pewnie też zupełnie coś innego. Inaczej będzie wyglądał raport policyjny ze zdarzenia. Inaczej też pewnie ta historia będzie opowiedziana, gdyby dziennikarz chciał zrobić materiał do lokalnych wiadomości. Każdy z nas, jak opowiada o wydarzeniach, to ta opowieść zawsze jest subiektywna. Dlaczego tak jest? No po pierwsze dlatego, że każdy z nas z konieczności ma jakąś selektywną percepcję. Z tych wszystkich bodźców, które do nas docierają, nie jesteśmy w stanie wszystkich wyłapać i świadomie zarejestrować. Dlatego też jak opowiadamy, to z konieczności wybieramy pewne fakty, do pewnych szczegółów przywiązujemy większą wagę, inne szczegóły trochę zostawiamy na boku. Dlaczego tak jest? Zobaczcie, kiedy ktoś nam opowiada jakąś historię i szczegóły nam się nie wydają do końca spójne albo jest ich za dużo, no to mamy takie podejrzenie, że ktoś nas okłamuje. Jeśli to, co nam opowiada, nie jest przynajmniej generalnie spójne. Taką też mamy potrzebę, żeby zrozumieć to, co się wokół nas dzieje. My szukamy jakichś takich spójnych obrazów i spójnych opowieści. Zazwyczaj mamy ten problem, kiedy porównujemy te różne opisy ostatnich chwil Pana Jezusa. Mamy problem z tym, że one w niektórych szczegółach się różnią. Natomiast myślę, że trzeba to zrozumieć właśnie w tym kluczu. Każdy z ewangelistów, tak jak my sami, próbuje nam przekazać pewną spójną opowieść. Pewnym faktom nadając znaczenie, inne trochę umniejszając albo przemilczając. Dlatego, że próbuje oprócz nagich faktów przekazać nam również znaczenie swojej opowieści. Najpierw moglibyśmy się zapytać, co trzej synoptycy mają wspólnego. Wszyscy trzej nam mówią, że miejsce, na którym Pana Jezusa ukrzyżowano, nazywało się miejscem czaszki. Wszyscy trzej nam mówią, że oprócz Pana Jezusa ukrzyżowano również dwóch innych, którzy byli złoczyńcami. Mówią nam o tym, że Pan Jezus był znieważany przez tych, którzy stali dookoła. Wszyscy trzej synoptycy nam mówią, że nad głową Pana Jezusa na jego krzyżu był zawieszony tytuł jego winy, mianowicie Król Żydowski. Wszyscy trzej nam mówią, że żołnierze podzielili między siebie szaty Pana Jezusa i o część jego szat rzucali losy. Wszyscy trzej mówią nam, że Pan Jezus był prowokowany. Innych wybawiał, niech sam siebie wybawi.
Wszyscy trzej synoptycy nam mówią, że Pan Jezus też cierpiał wrogość ze strony jednego czy dwóch złoczyńców, którzy byli obok Niego ukrzyżowani. Wszyscy trzej też nam mówią, że między godziną 6 a 9, czyli między południem a godziną 3, w tej najgorętszej porze dnia, nastały absolutne ciemności. Wszyscy też nam mówią, że Pan Jezus przed swoją śmiercią donośnym głosem zwracał się do Boga w modlitwie. Wszyscy trzej nam też mówią, że po Jego śmierci zasłona przybytków świątyni rozdarła się z góry na dół. Wszyscy trzej nam mówią, że świadkami śmierci Pana Jezusa nie byli Jego uczniowie, ale kobiety, które były związane albo z Nim, albo z Jego uczniami. Wszyscy trzej nam mówią o setniku, który wyznaje, że Jezus był Synem Bożym albo że był sprawiedliwym człowiekiem. Wszyscy trzej synoptycy mówią nam też o tym, że Józef z Arymatei poprosił o ciało Pana Jezusa, żeby móc go pogrzebać. Są pewne elementy, które mają wspólne tylko ewangelista Mateusz i Marek, jak na przykład ta zła interpretacja krzyku Pana Jezusa. Ci, którzy stoją pod krzyżem i myślą, że Pan Jezus prosi Eliasza o to, żeby przyszedł i go wybawił. Jest wołanie o to, żeby Jezus zszedł z krzyża i w ten sposób udowodnił, że jest Synem Bożym. Jest wreszcie ten krzyk Pana Jezusa: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. Święty Łukasz z kolei cały czas, kiedy opowiada nam o modlitwie Pana Jezusa, to mówi nam, że Jezus do końca zachował zaufanie i jego relacja z Ojcem nie ucierpiała w tym momencie. Mówi nam, że Pan Jezus za każdym razem zwraca się do Boga właśnie tak: Ojcze. Zwraca się do Boga Ojcze, kiedy prosi o przebaczenie dla swoich oprawców. Zwraca się do Boga Ojcze, kiedy przed śmiercią powierza się w Jego ręce. Święty Łukasz nam powie o dobrym łotrze, który prosi Pana Jezusa o to, żeby mógł wejść do Jego królestwa. Powie nam o kobietach, które płakały, widząc Jezusa dźwigającego krzyż. I opowie nam, że na koniec po śmierci Pana Jezusa wszyscy, którzy byli świadkami Jego śmierci, bili się w pierś, żałując tego, co się stało.
Napisanie biografii Pana Jezusa, bo tym właśnie jest Ewangelia, jest biografią Pana Jezusa, było nie lada wyzwaniem dla ewangelistów. Dlatego, że Pan Jezus został wydany przez jednego ze swoich uczniów, sprzedany za 30 srebrników. W tym najtrudniejszym momencie wszyscy go opuścili. Został przez rzymskie władze ukrzyżowany jako buntownik. Nad jego głową był tytuł Król Żydowski. Został też wyklęty jako heretyk przez władze religijne. Jak napisać biografię takiego człowieka? Pozytywną biografię takiego człowieka. Tak naprawdę rodzi się pytanie, kim on był. Ze względu na jego śmierć. Czy jego śmierć udowadnia, że był przyjacielem Boga, czy był wrogiem Pana Boga, skoro zginął w tak okrutny sposób. I to było nie lada wyzwanie przed ewangelistami. W jaki sposób opowiedzieć o ostatnich chwilach życia Pana Jezusa, tak żeby nadać im sens. Pierwszy przed tym wyzwaniem musiał stanąć święty Marek, jak uznajemy autor pierwszej Ewangelii, pierwszej spisanej Ewangelii. I święty Marek zauważył, że w tym, co się działo w ostatnich chwilach Pana Jezusa, możemy odnaleźć obraz niewinnego cierpienia, o którym nam opowiadają psalmy. Jest wiele takich psalmów, które są modlitwą człowieka, który cierpi niewinne prześladowanie. Człowieka, którego relacja do Pana Boga jest kwestionowana. Człowieka, który jest niewinny, ale cierpi wrogość. Ten niewinny człowiek, który się modli w psalmach, jest po pierwsze ofiarą spisku. Na przykład 30. psalm nam mówi: Słyszę bowiem złorzeczenia wielu, trwoga jest dokoła. Gdy przeciw mnie się zbierają, zamyślają odebrać mi życie. Ten niewinny człowiek z psalmów jest również zdradzony przez przyjaciela. 41. psalm nam mówi: Nawet mój przyjaciel, któremu ufałem i który chleb mój jadał, podniósł na mnie piętę. Niewinny człowiek modlący się w psalmach jest opuszczony przez przyjaciół. 38. psalm nam mówi: Przyjaciele moi, sąsiedzi stronią od mojej choroby i moi bliscy stoją z daleka. Niewinny człowiek, który się modli w psalmach, ma doświadczenie, że w tym wszystkim, co się z nim dzieje, jest absolutnie samotny. 71. psalm nam mówi: Bóg go opuścił, mówią go, gońcie go i chwytajcie, bo nie ma dla niego wybawcy.
Człowiek, który cierpi w psalmach, jest fałszywie oskarżony. 27 psalm na przykład nam mówi: nie wydawaj mnie na łaskę moich nieprzyjaciół, bo przeciw mnie powstali kłamliwi świadkowie i ci, którzy dyszą gwałtem. Ten, który cierpi i modli się w psalmach, opowiada o tym, że życzą mu śmierci. Tak na przykład psalm 13. Spójrz, wysłuchaj mnie, Panie mój Boże. Oświeć moje oczy, bym nie zasnął w śmierci, by mój wróg nie mówił, zwyciężyłem go. Człowiek, który cierpi i modli się w psalmach, jest przedmiotem zniewagi i prowokacji. Na przykład psalm 102. Każdego dnia znieważają mnie moi wrogowie. Srodząc się na mnie, przeklinają mnie moim własnym imieniem. Wreszcie człowiek niewinny, który cierpi w psalmach, oskarżenie, którego dotyka, jest jednocześnie podważeniem jego relacji z Bogiem. Tak mówi 22 psalm. Zaufał Panu, niechże go wyzwoli, niechże go wyrwie, jeśli go miłuje. Ten niewinny człowiek, który cierpi i modli się w psalmach, jest również poddany torturom. Tak mówi 69 psalm. Dali mi jako pokarm truciznę, a gdy byłem spragniony, poili mnie octem. To, co jest wspólne dla wszystkich tych psalmów, które opowiadają o niewinnym cierpieniu, to jest brak odpowiedzi ze strony cierpiącego. Ten, który jest prześladowany, tak naprawdę nie wchodzi w dialog z tymi, którzy wyrządzają mu krzywdę, ale zwraca się bezpośrednio do Boga. I to tylko od Niego oczekuje odpowiedzi. Z jednej strony ten człowiek, który w psalmach się modli, ma takie poczucie, że Bóg go zostawił, że jest nieobecny i że jest głuchy. Tak na przykład w 10 psalmie. Dlaczego z dala stoisz, o Panie, i ukrywasz się w czasach ucisku? Ten niewinny człowiek, który modli się w psalmach, deklaruje przed Bogiem swoją uczciwość. Na przykład w 7 psalmie. Panie, przyznaj mi słuszność według mojej sprawiedliwości i według niewinności, która jest we mnie. Ten człowiek, który się w psalmach modli, sam też w pewnym sensie poddaje w wątpliwość, czy Pan Bóg pragnie go wybawić. Mówi tak nam 77 psalm. Mówię, to dla mnie bolesne, że odwróciła się ode mnie prawica Najwyższego.
Zobaczcie, wiele, wiele z tych elementów możemy odnaleźć w opisie ostatnich chwil Pana Jezusa. Święty Marek zwłaszcza chciał, żebyśmy to bardzo wyraźnie zauważyli. Można powiedzieć, że w tym jego opisie, kiedy Pan Jezus woła w ostatniej chwili przed swoją śmiercią: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Święty Marek buduje takie maksymalne napięcie i tak naprawdę nie daje odpowiedzi, czy Pan Bóg wysłuchał tego wołania, czy nie. Inaczej to zrobi święty Mateusz. Święty Mateusz też powtarza ten krzyk. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Ale za chwilę po śmierci Pana Jezusa opowie o pewnych apokaliptycznych znakach, które się dokonują. O trzęsieniu ziemi, o tym, że zmarli powstają z grobów. Według świętego Mateusza w ten sposób Pan Bóg natychmiast daje odpowiedź. Kto jest jego przyjacielem, a kto jest jego wrogiem. Święty Marek doprowadza to napięcie aż do samego końca. Nie daje nam bardzo jasnej odpowiedzi. Nie daje nam bardzo jasnej odpowiedzi w swojej Ewangelii, bo tą odpowiedzią jest nasza wiara, nasza własna wiara w zmartwychwstanie Chrystusa. Święty Łukasz podchodzi do tego zupełnie inaczej. Święty Łukasz, można powiedzieć, był najbardziej nastawiony na napisanie biografii według klasycznych kanonów. I jemu zależało na tym, żeby wyraźnie pokazać, że Pan Jezus był niewinny, nie odnosząc się do innych teologicznych kategorii. I stopniowo święty Łukasz nam pokazuje, jak różne osoby, które uczestniczą w męce Pana Jezusa, rozumieją czy dochodzą do zrozumienia, że jest niewinny. Najpierw to są te kobiety, które Pan Jezus spotyka, kiedy dźwiga swój krzyż. Potem to jest łotr, który wyznaje, że Jezus niewinnie cierpi. Potem jest setnik, który mówi, że ten człowiek był sprawiedliwy. Aż wreszcie są wszyscy ci, którzy widząc śmierć Jezusa, biją się w piersi i żałują tego, co się stało. Żałują śmierci niewinnego.
Na te różne sposoby każdy z ewangelistów nam próbuje pokazać, co się stało w tym ostatnim momencie. Dla mnie osobiście jest to niezwykle przejmujące, to, co odkrył święty Marek. To, co przeżywa Pan Jezus, to są te wszystkie niewinne, niezasłużone cierpienia, które nas w życiu spotykają. Ta wrogość, ta niechęć, to niezrozumienie. Pan Jezus wchodzi w to nasze doświadczenie po to, żeby nas odkupić, po to, żeby nas nauczyć tego, że odpowiedź, ostateczna odpowiedź przychodzi od Pana Boga. Chciałbym Was na koniec zachęcić do tego, żebyśmy się pomodlili taką modlitwą ułożoną przez świętą Katarzynę Ricci, dominikankę, która, nie będąc egzegetką, miała dokładnie taką intuicję. Zobaczyła, że tak naprawdę Stary Testament opowiada w bardzo dokładny sposób o tym, co się działo z Panem Jezusem w Jego ostatnich chwilach. I zachęcała nas do medytacji fragmentów Starego Testamentu przetkanych z fragmentami Ewangelii, które opowiadają i zbliżają nas do tajemnicy męki Chrystusa. Druhowie moi i przyjaciele stronią od mojej choroby. Z daleka stoją i moi bliscy. Jestem zamknięty i bez wyjścia. Moje oko słabnie od nieszczęścia. Pot mój stał się podobny do kropel krwi spływających na ziemię. Bo sfora psów mnie opadła, osacza mnie zgraja złoczyńców. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojego oblicza przed zniewagami i opluciem. Jestem bardzo bliski upadku i ból mój jest zawsze przede mną. Żołnierze, uplótłszy koronę z cierni, włożyli mi ją na głowę. Przebodli moje ręce i nogi. Policzyć mogę wszystkie kości moje. Do mego pokarmu żółci domieszali, a gdy pragnąłem, poili mnie octem. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Rozwierają wargi, potrząsają głowami. A oni wpatrują się, sycą się mym widokiem. Między siebie dzielą moje szaty i los rzucają o moją suknię. W ręce Twoje, Panie, polecam ducha mojego. Ty mnie uwolnisz, Panie Boże wierny. Wspomnij, Panie, na sługę Twego, gdy przyjdziesz do swego królestwa.
A Jezus raz jeszcze zawołał donośnym głosem i oddał ducha. On się obarczył naszym cierpieniem i dźwigał nasze boleści. On przebity został za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Wszyscy pobłądziliśmy jak owce. Każdy z nas odwrócił się ku własnej drodze. A Pan złożył na Niego winy nas wszystkich. Ocknij się, dlaczego śpisz, Panie? Przebudź się, nie odrzucaj nas na zawsze. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu zaufam i bać się nie będę.